Czytam Ci ten komentarz. No cóż, nie do końca rozumiem. Stworzyłeś pseudorodzinę, aby ukryć się przed światem. Wyrafinowana chęć posiadania żony i dzieci, aby zataić prawdę, znak zapytania. Żona, myślnik, ofiara. Dzieci, ofiary. Oh my god. To nic innego jak snobizm, bohaterstwo, czy po prostu bezwzględne tchórzostwo. Czy czujesz się ofiarą, Justysia?
Może ja się odniosę inaczej do tego komentarza. Zdaję sobie z tego sprawę, że będzie na Twoich kanałach, co do Twoich filmików jest dużo negatywnych opinii też może być. Nie wszystkim to się podoba. Po pierwsze, uważam, że w momencie, kiedy my się decydowaliśmy na małżeństwo, no ja wiedziałam, mi się wydawało, że ja Cię kocham, na tamten moment kochałam Ciebie, Ty tak samo, ale nawet już nawet nie biorąc tego pod uwagę, Ty byłeś, uważam, tak młody i tak sam siebie nie znałeś na dobrą sprawę, przypuszczam.
Niedojrzały.
Niedojrzały, tym bardziej żyjąc w Polsce, która jest bardzo konserwatywnym
Krajem.
krajem, ciężko było tak na dobrą sprawę poznać siebie. I na tamten moment podejmując, mi się wydaje, taką decyzję, jak Ty podjąłeś, że weźmiemy ten ślub, że się hajtniemy. To była decyzja jedna i prawdziwa, tak? No nie można teraz, uważam, że ludzie nie powinni w tym momencie, wiesz, wypisywać, że co było. No, ja osobiście nie żałuję żadnej chwili, no bo jakbym nie było łatwo, no ale nie żałuję, w tym momencie już nie żałuję, no bo bym musiała żałować tego, że mam dzieci są, a to jest największy skarb, moje dzieciaki to jest dla mnie największy skarb, tak? Jeśli chodzi o to, nie czuję się absolutnie ani ofiarą, nie uważam, żeby dzieci były ofiarami, no życie się tak potoczyło, może my mieliśmy się tylko i wyłącznie spotkać po to i wziąć ten ślub, żeby mieć te nasze dzieci. Bym była z kimś innym, bym nie miała <laughs> tych dzieciaków i sobie tego nie wyobrażam. Także no nie uważam, żeby to, nie uważam się absolutnie za żadną ofiarę, ani nie uważam, że moje dzieci są ofiarami <laughs> czegokolwiek.
Znowu, wyskoczmy z tej relacji z dnia dzisiejszego. Czy wtedy, jak to się zaczęło dziać, to czułaś, miałaś takie poczucia, że jesteś ofiarą? Miałaś takie poczucia na wtedy? Trochę przejdźmy do wtedy.
Mówimy o momencie, powiedzmy, rozwodu, etapu rozwodu, tak?
Etap rozwodu, etap u ciebie rozpoznawania, etap u ciebie dojrzewania do tego, że jestem gejem. Gdzieś tam uświadamiania sobie.
Nie.
Nie miałaś poczucia ofiary, że ktoś cię skrzywdził, że ja cię skrzywdziłem.
Nie. Nie.
Wiesz co, może raz mi przez głowę przeleciały takie myśli, że kurde, no mogłam w sumie się rozwieść szybciej, bo bym może, nie wiem, kilku lat nie miała, kilka lat do przodu bym była, tak? Może bym sobie jakoś życie ułożyła, ale to tylko była chwila, moment, ale to nie było nic takiego, żebym ja się nad tym jakoś nie wiadomo długo skupiała, bo w sumie stwierdziłam, że to nie ma sensu. No okej, no podjęłam taką decyzję, w tym sensie moje odczucie było takie, że no minęły te lata, tak mi się życie ułożyło, no nie ma co czasu nie cofnę, no co ja mogę zrobić? No bez sensu, żebym ja teraz się rozwodziła i nawet na tamten moment, bo właśnie to mnie tak zatrzymało, no bo stwierdziłam, że po co ja mam się nad tym rozwodzić, że tyle lat minęło i ja tyle w tym tkwiłam, bo mogłam to skończyć szybciej, no ale po pierwsze, ja nie byłam na to widocznie gotowa, żeby to skończyć szybciej, ja musiałam sama w tym wszystkim dojrzeć.
Mhm.
Potrzebowałam widocznie aż tych 11 <laughs> lat naszego małżeństwa, żeby dojrzeć do momentu, żeby zobaczyć, co się wszystko dookoła mnie dzieje, tak? Ale nie miałam tego, no bo jakbym miała, no to jest znowu to, co wrócimy do wcześniejszej wypowiedzi, tak? Jakbym się zatrzymała na tamtym momencie i zaczęła myśleć o tym, że o Jezu, zmarnowałeś mi tyle lat, no to co by mi to dało, no?
No to byś marnowała kolejne lata.
To bym teraz te obecne lata, które jestem już te 2 czy 3 lata po rozwodzie jesteśmy, to bym marnowała te kolejne lata, a nad tym się zastanawiać, no to Jezu, ile on mi lat zmarnował, no i po co mi to?
No, a zobacz, a tak naprawdę my jesteśmy silniejsi o te doświadczenia, no bo patrząc na ciebie, ja nawet wtedy tam w komentarzu chyba napisałem, już nie będziemy tego czytać, że tak patrzę na ciebie i wtedy jeszcze do ciebie dodzwoniłem, nie wiem, czy pamiętasz, do ciebie zadzwoniłem i zadałem ci pytanie, czy ty czujesz się ofiarą, bo patrzę na ciebie i patrzcie, i patrzę na ciebie,
Tak, tylko wiadomo, no teraz jestem w innej sytuacji niż jak byłam wtedy, tak, ale no z jednej strony ja rozumiem ludzi, którzy tak piszą, ponieważ no wydaje im się to wszystko dziwne, no i no, bo wiesz, no ludzie myślą, że to jest takie, miałam wrażenie, że takie proste, że okej, jestem gejem i mogę w Polsce, tak, jestem gejem, dobra, to nie biorę ślubu, będę gejem, ale no bycie gejem w Polsce, no sorry, nie jest <laughs> łatwe, tak?
ale wtedy jak, no,
Absolutnie. Z każdej strony jest się napiętnowanym, uważam. Z każdej strony są jakieś zarzuty, złe traktowanie, więc no, a tym bardziej taki młody człowiek, który podejmuje taką decyzję, no podjęliśmy taką decyzję, mówię, no dla mnie było, minęło.
to zróbmy tak. Jeśli, drogie panie, czy drodzy panowie, jeśli będziecie mieli pytania do nas, to zadajcie stricte pytania do nas, zadajcie konkretne pytania, w jakiej przestrzeni, w jakiej dziedzinie możemy wam pomóc, z czym się borykacie, albo czego jeszcze nie rozumiecie, albo co dla was jest niezrozumiałe i w jakiej przestrzeni możemy wam coś dopowiedzieć, bo tak jak Justyna też powiedziała, ten rozwód, To wszystko, co się działo przed rozwodem i potem po rozwodzie, to trochę się tego działo, Justysia, prawda? No,
No działo się to tak, to my tylko mówimy o tym w skrócie, tak, ale no to jakby nie było, to trochę wszystko zajęło czasu, tak, żeby dojść do siebie i żeby to wszystko poukładać sobie w głowie, no i żeby przede wszystkim sobie życie na nowo ułożyć.
dokładnie, więc jak macie pytania, to je zadajcie i my wtedy Wam odpowiemy. A Justysia, masz jakiś taki, nie wiem, jak, żeby, nie wiem, może, nie wiem jak to nawet powiedzieć, czy dodać otuchy, czy chciałabyś coś powiedzieć na samym końcu do pań? Do pań, którym mogłabyś pomóc, żeby ruszyły po siebie i żeby przestały wypierać prawdę.
No pani. Znaczy no wydaje mi się, że jeśli jakakolwiek z pań ma taki moment zwątpienia w swoim małżeństwie i nie czuje się z tym dobrze i nie czuje, że to nie jest to, co ja bym chciała, to z mojego punktu widzenia i po tym, co ja przeszłam, ja jedynie mogę powiedzieć, że nie ma co w tym dalej siedzieć. Po prostu trzeba podjąć tą decyzję o rozwodzie, czy rozstaniu się, bo nie zawsze jesteśmy w związku małżeńskim, tam po prostu się rozstaniu i na początku tak, jest ciężko, bo ja nie ukrywam, mi też było na początku ciężko, ale jest to warte, naprawdę, bo nie warto sobie marnować, wydaje mi się, życia i kolejnych lat na siedzenie w czymś, w czym się dobrze nie czujemy i na robienie czegoś, co nie sprawia, że nam jest dobrze. Także jeśli, drogie panie, macie takie momenty, nie jesteście pewne albo boicie się podjąć tej decyzji, tak, ona jest na początku straszna, <laughs> ale to jest tylko początek. Każdej kobiecie, która mnie się już tam wcześniej zapytała, czy ja bym podjęła jeszcze raz taką decyzję, tak, ja bym je podjęła jeszcze raz i w sumie z dzisiejszą wiedzą to chyba nawet wcześniej <laughs> niż jak to się stało. Bo naprawdę teraz moje życie jest dużo fajniejsze, ciekawsze i spokojniejsze niż jak miałam w tym małżeństwie. No ale wiadomo, no, trzeba dojść do pewnego etapu swojego życia, żeby podjąć taką decyzję, ale no, nie ma co za dużo też się nad tym zastanawiać. Jeśli już przychodzi taka myśl o rozwodzie, to, no, to przeważnie ta myśl jest właściwa. I tyle.
Super, Justyna, dziękuję Ci za wsparcie dla pań, które szukają pomocy. I dziękuję Ci serdecznie za ten wywiad, a ja też, żeby wesprzeć też panów, co nie?
Nie ma sprawy.
Bo przecież oni też tam w tym wszystkim siedzą.
<laughs>
Jak podejmiecie tą decyzję, że przestajecie okłamywać tak naprawdę siebie i potem partnera i wszystkich dookoła, to tak na początku też nie jest to łatwe. Fajnie jest skorzystać z pomocy, fajnie jest skorzystać z osób, które mogą nam podać rękę, które mogą nam pomóc, do takich osób, do których macie zaufanie i radziłbym Wam korzystać z pomocy od najlepszych, bo to jest bardzo ważne, żeby iść po pomoc do mistrza, do osoby, która będzie potrafiła Was przeprowadzić. Tak samo jak panie, tak samo i panów, bo tak potrzebujemy wsparcia od kogoś, chyba że jesteście na tyle silni, że potraficie sami to przejść. To jak najbardziej. Ale wsparcie jest bardzo ważne, bo my na początku też nie zauważamy bardzo dużo rzeczy, co jest łatwiej zauważyć komuś z boku, co nie?
Mhm, tak.
Jak wyłożycie kawę na ławę typu prawda, to zobaczcie, jakie można zbudować relacje. Co nie? No, to Justysia, dzięki Ci bardzo za kolejne spotkanie i nawet po rozwodzie, nawet będąc gejem, nawet będąc byłą żoną geja, można zbudować niesamowitą relację opartą na prawdzie i na przyjaźni.
Pibek. Dokładnie.
To piona, Justysia. Dzięki. To trzymajcie się, cześć, pa!
Pa!